Cześć! Szymon z tej strony, witajcie u mnie na kanale. Powiem dzisiaj kilka słów o pierwszym tomie komiksu cyklu Wojny i Smoki o podtytule Bitwa o Anglię. Jest to komiks, który został wydany przez wydawnictwo Egmont, a ja ten tytuł wypożyczyłem w Książnicy Beskidzkiej w Bielsku-Białej w filii na osiedlu Słonecznym przy ulicy Reja. No właśnie, Bitwa o Anglię. Jak zobaczycie te samoloty, które są na okładce, od razu Wam się skojarzy to właśnie z bitwą powietrzną o Wielką Brytanię, która trwała podczas II wojny światowej. Ale już sama okładka wskazuje, że coś tu jest mocno nie na miejscu. A mianowicie, skąd tu smok? No właśnie. To jest koncept serii, koncept fabularny, który zakłada, że smoki istnieją. I jak smoki istnieją, to ich obecność ujawnia się podczas właśnie ważnych bitew. I tutaj mamy sytuację taką, że mamy smoki po stronie, nazwijmy to, hitlerowców, po stronie nazistów, czyli Niemców, oraz także smoki po stronie Wielkiej Brytanii. Jako jeszcze ciekawostkę wystarczy zwrócić uwagę, że pomysłodawcami serii są Jean-Luc Istin i Nicolas Jarry. Ci, co czytają Świat Akwilonu, od razu powinni skojarzyć coś mi tu świta. No tak, to są twórcy w dużej mierze Świata Akwilonu. Ale wracając do naszych smoków w czasie II wojny światowej, to mamy ten koncept, że tu się trenują, że tak się piloci, szykują się do wielkiej walki, walki obronnej, ale mają też problem z tym, że tu są te smoki, które uczestniczą w starciach, które bardzo, bardzo, bardzo dużo zmieniają. Zresztą możecie zobaczyć sobie, jak to wygląda graficznie. Smoki, potężne istoty, oczywiście mają gigantyczny wpływ na to, co się dzieje. Dodatkowo, jak mamy wszelkiej maści konwoje, gdzie płyną statki, to coś, co było nękane przez łodzie podwodne, to tutaj mamy dodatkowe zagrożenie w postaci smoków. No i cóż, tymi smokami jeszcze w jakiś sposób się steruje. Trochę to przypomina Targaryenów w Grze o Tron, czy tam w Rodzie Smoka, ale generalnie niektórzy ludzie nawiązują więź ze smokami. No i tutaj śledzimy, można powiedzieć, od podstaw taką dziewczynę, nastolatkę, która właśnie w jakiś dziwny sposób nawiązuje więź ze smokiem i ma różnego rodzaju perypetie. Zostaje odesłana, przynajmniej jest próba jej odesłania do Stanów Zjednoczonych, gdzie będzie bezpiecznie w czasie wojny, żeby generalnie nie zginęła, bo to są jeszcze czasy, kiedy Stany Zjednoczone nie przystąpiły do II wojny światowej.
Ale nie wszystko idzie, w zasadzie nic nie idzie tak, jak być powinno. No i tu mamy właśnie jej perspektywę, jej przygody w dużej mierze. Nie chcę Wam za dużo opowiedzieć, ponieważ te wydarzenia fabularne są budowane ciekawie i przede wszystkim bardzo fajny jest ten koncept. Widać tutaj ilość dbałości o detale pod względem graficznym, to jest w ogóle petarda. Te smoki wyglądają fantastycznie. A pod względem fabularnym też jest takie fajne pokazanie, że na przykład jak cenni są piloci, jak sytuacja jest taka, że Zjednoczone Królestwo, czyli tam Wielka Brytania była potęgą imperialną, ale w pewnym momencie jak wyspa macierzysta, czyli stolica była w niebezpieczeństwie, no to jest ściąganie wojsk ze wszystkich kolonii, szczególnie pilotów, bo piloci są najważniejsi. Są najważniejsi, gdyż dopóki hitlerowcy nie zdobędą przewagi w powietrzu, nie zniszczą RAF-u, czyli lotnictwa Wielkiej Brytanii, to w tym momencie tak długo nie będą w stanie zrobić inwazji, nie będą w stanie przepłynąć kanału La Manche, żeby wylądować swoimi wojskami. Po prostu nie są w stanie podbić Wielkiej Brytanii. We Francji się bez większych problemów udało, z uwagi na to, że było połączenie lądowe, z Wielką Brytanią nie ma. I tutaj mamy właśnie takie dość ciekawe pokazanie, jacy ważni są piloci, jak istotni. Samoloty można wyprodukować, pilotów dużo trudniej wyszkolić. Jest troszeczkę jeszcze dramatu rodzinnego pokazanego, postacie też, szczególnie postać ojca głównej bohaterki jest bardzo, bardzo niejednoznaczna, więc to jest fajnie, że to jest taka oczywista, nazwijmy to laurka, albo taka ktoś, kto jest na przykład oczywiście z oczywistych względów zły do szpiku kości. Nie, tu jest po prostu gość mający swoje cechy pozytywne, negatywne. Generalnie fajna historia i ciekawa postać. No i właśnie, komiks kończy się w ciekawy sposób. Może nie do końca w cliffhangerem, ale takim, że chciałoby się poznać dalej. Wiem, że są zaplanowane kolejne tomy, ale z tego co widziałem, to będą dotyczyły innych okresów historycznych. No i właśnie, pytanie, czy to będzie troszeczkę jak Świat Akwilonu, czyli każda cegiełka trochę o czym innym i po jakimś czasie wrócimy do naszej drugiej wojny światowej. Nie wiem, może w tomie drugim będzie, powiedzmy, lądowanie aliantów w Normandii. Może. Nie wiem. Zobaczymy. Na razie mamy fajny koncept, fantastyczną grafikę, ciekawe postacie. Można powiedzieć, jak wytresować smoka w czasie II wojny światowej. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zachęcam do odwiedzania bibliotek. Tam możecie poczytać o wiele fajnych komiksów. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.